Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmiku chciałabym się z Wami podzielić kosmetykami, które się u mnie zupełnie nie sprawdziły, których nie poleciłabym nawet najgorszemu wrogowi oraz których zakupu naprawdę żałuję, gdyż były to zmarnowane pieniądze. Kosmetyki te podzieliłam na dwie kategorie, na pielęgnację oraz na makijaż i zacznę od pielęgnacji. Pierwszym kosmetykiem, który chciałabym Wam pokazać, to jest szampon do włosów firmy Organix. I to jest szampon z wyciągiem z białej herbaty oraz nasion winogrona, bez sulfatów i którego głównym zadaniem jest nawilżenie skóry głowy oraz włosów. I do plusów należy na pewno dosyć fajne, poręczne opakowanie, takie dosyć oryginalne, wygląda w ten sposób. Jest go 385 ml. Gdyż jest to, wydaje mi się, firma amerykańska, dlatego tak śmiesznie wychodzi to w mililitrach, gdy przeliczy się uncje. I do plusów należy ładny zapach, taki bardzo delikatny, właśnie typowo, nie wiem czy wiecie, jak pachną kosmetyki z białą herbatą, to to jest dokładnie taki zapach. No i to, że nie ma sulfatów. Ale do minusów należy to, że przede wszystkim w ogóle nie mam wrażenia, że ten szampon oczyszcza moje włosy. Bardzo mocno włosy zaczęły mi się po nim przetłuszczać. W ogóle się mnie nie sprawdził, bo wiadomo, jak to bez sulfatów ten szampon się tak mocno nie pieni. Praktycznie wcale się nie pieni. I przez to, że on ma taką jakby dziwną konsystencję, takich jakby... To jest taki jakby kisiel, że on tak w ręku jakby taka galaretka, to nie jest taki normalny lejący się szampon. To myjąc włosy strasznie, ale to strasznie plątał mi włosy i potem, żeby go rozczesać, nawet z Tangle Teezerem nieraz miałam problemy, bo takie rzeczy nieraz mi wyprawiał na głowie. I za to moim zdaniem naprawdę odradzam go, bo plącze włosy, nie nawilża, przez niego jeszcze coraz bardziej się włosy przetłuszczają i w ogóle się u mnie nie sprawdził. Zużyłam go gdzieś tak do połowy. Potem stwierdziłam, że już mam dosyć męczenia się z tym i nie warto. Oddałam go swojemu chłopakowi, on go zużył do końca, ale też fajerwerków nie było. Także ten szampon Organix na pewno odradzam. I wiem, że XBB polecała w kosmetyki do włosów z tej firmy, ale ja potem się tak zawiodłam, że na razie jakoś, nie wiem, ja to tak mam, że jak się zrażę do jakiegoś produktu, to potem mam, że tak powiem, uraz do całej marki. Zobaczymy, może kiedyś mi przejdzie, to kupię coś innego, ale na razie nie. Kolejnym kosmetykiem jest krem pod oczy firmy Soap & Glory i krem nazywa się You Won't Believe Your Eyes. I to jest, już wam pokazuję bliżej, to jest taki krem. I on tutaj ma w końcówce takie trzy metalowe kuleczki, które mają za zadanie masować wasze okolice oczu, przez co ma zmniejszać cienie, opuchliznę. I on tutaj ma jeszcze za zadanie rzekomo rozjaśniać skórę, rozjaśniać okolice pod oczyma. I już wam mówię, dlaczego on niby ma, znaczy jaka ich jest teoria Soap & Glory na temat rozświetlania, więc ten krem, jak go nałożę na rękę, mam nadzieję, że będzie widać świetle, to on jest taki zabarwiony na różowo, tak jakby taki normalnie rozświetlacz do twarzy.
Mam nadzieję, że będzie widać. I po prostu, jeśli chodzi o te kuleczki, to na pewno nie działa tak fajnie jak takie typowe rolony pod oczy. Ja mam akurat z Lavery i ten sprawdza się fajnie, bo trzymam go zawsze w lodówce. Ten też trzymałam. Ale tak, ten krem ani nie rozjaśnia cienie pod oczami, ani nie nawilża skóry pod oczami. Jeśli nakłada się potem korektor pod oczy, to potrafi się wałkować. Ogólnie to nic pozytywnego nie robi. Denerwuje mnie strasznie też to rozświetlenie takie właśnie, że tak powiem pseudo, bo to tylko chodzi o to, że ten krem ma dodany barwnik, a on wcale nie rozjaśnia okolic oczu, że tak powiem, likwidując te zasinienia czy te ściemnienia. A ja mam bardzo duże cienie pod oczami, pewnie dzisiaj też będzie to widać, bo ogólnie bardzo mało sypiam. Nawet jak mam czas, to po prostu nie mogę zasnąć, no i no, nic nie poradzę. I ten krem miał być też taki właśnie, kupiłam go z tego powodu, to jest, on ma ogólnie chyba 15 ml, standardowo tak 15 ml. Kupiłam go dlatego, że on zawiera ten składnik, który zawierają kremy na hemoroidy, który właśnie ma za zadanie super zlikwidować całe te zasinienia i ciemne obszary wokół oczu. I często modelki właśnie przed dużymi jakimiś pokazami mody używają kremów na hemoroidy pod oczy, po to właśnie, żeby spojrzenie wydawało się takie, wiecie, świeże, takie uderzenie, takiej świeżości, takie ładne, bez żadnych ściemnień. I to nie wiem, to jest jakaś dla mnie bzdura, bo akurat przy użyciu tego kremu nie zauważyłam absolutnie żadnego pozytywnego działania. Wydaje mi się wręcz, że moje oczy jeszcze gorzej wyglądały po zastosowaniu tego, bo ten właśnie taki, ten różowy barwnik jeszcze gorzej podkreślił po prostu to zmęczenie okolic oczu. Te kuleczki też ciągle się zacinają przy nakładaniu tego kremu, to w ogóle nieraz jest tragedia. Także no ja ogólnie go nie polecam, nie sprawdzi się, do bani produkt, naprawdę do bani. W ogóle nie lubię Soap & Glory, jeśli chodzi o pielęgnację twarzy. W sumie do ciała też nie, bo kicham po nich jak szalona. W ogóle jeśli widzicie, że moja twarz jest takie czerwone łatki, to właśnie po powrocie z Polski, z urlopu, dostałam w Anglii ataku alergii i mam tutaj kolegów różnych takich właśnie alergicznych na całej twarzy, dlatego mogę być trochę łaciata. I teraz przechodząc do alergii, <laughs> o rety. Po moim zachwycie nad serum do twarzy z witaminą C z firmy Avalon Organics, postanowiłam spróbować innych produktów z tej serii. Kupiłam sobie żel do twarzy oraz ten krem. To jest Moisture Plus Lotion z SPF 15, krem nawilżający na dzień do twarzy. Co tu jeszcze pisze, do jakiej on jest skóry? Pisze, że dla wszystkich typów skóry. Jest go bardzo dużo, bo jest go 100 ml, a kosztował bardzo mało, bo około 8 funtów. Więc moim zdaniem jak za taką objętość to po prostu wow. Ale <laughs> opowiem wam całą historię. Pierwszy raz użyłam go bodajże chyba w piątek, jak jechałam do pracy. Szłam przed pracą i potem jak byłam w pracy, to czuję nagle, siedzę przed komputerem, coś mi się oczy zamykają. Ale kurczę, mówię, przecież nie jestem taka zaspana, czemu mi się te oczy zamykają?
I mam na ścianach akurat tak w moim pokoju lustra. Patrzę w lustra, a tam zamiast oczu szparki. Słuchajcie, tak mi napuchły te oczy. Zaczęłam panikować, zaczęłam piszczeć. Dobrze, że ja wtedy jeszcze byłam w pokoju, gdzie było mało ludzi, bo było nas chyba trójka i wtedy tylko akurat jedna koleżanka była obok. Ja zaczęłam piszczeć, że Boże, Boże, co mi się dzieje, w ogóle nie wiem, o co chodzi. Ja zapomniałam, że pierwszy raz użyłam tego kremu na dzień i tak stwierdziłam, że kurczę, no nic nie zmieniłam w swojej pielęgnacji ani w makijażu, co mnie tak uczuliło. No takie bulwy, słuchajcie, no jak ja siebie zobaczyłam w lustrze, to byłam przerażona. Koleżanka chciała już dzwonić po pogotowie i po taką dziewczynę, która u nas w samym biurze jest odpowiedzialna za pierwszą pomoc. I to, słuchajcie, trwało bardzo krótko, bo około tak 20-30 sekund. Miałam takie po prostu oczy jak Rocky Balboa po walce. I potem nagle wszystko zniknęło. Powiem wam szczerze, że do końca dnia siedziałam spanikowana, bo tylko czekałam, kiedy one mi znowu wyjdą. Nie chciałam pojechać do szpitala, bo ja wiem, że ja mam alergię na różne rzeczy, nie wiadomo na co. Ale jak mają mi tam wbijać igły, to stwierdziłam, że już dobra, wytrzymam, jestem twardziel, żadnych igieł. No dobra, nie jestem twardziel, bo się boję igieł, no ale wiecie, o co chodzi. Także ten krem naprawdę się mnie nie sprawdził, straszną alergię mnie wywołał, mimo że ja nie nakładałam go na powieki, tylko tutaj w okolicy oczu, to po prostu mówię wam, tragedia. I potem stwierdziłam, że nie, no spróbuję go jeszcze na swoim chłopaku, więc on wieczorem użył tego kremu, trochę go szczypała cera, ale nic mu się nie stało, a następnego dnia jeszcze mówię, sobota, to spoko, mówię, mogę spróbować. Spróbowałam użyć go w sobotę rano, jedziemy do miasta, siedzę w samochodzie, dzięki Bogu, że nie prowadziłam. I nagle pff. <laughs> Także no niestety straszną alergię spowodował u mnie ten krem, a szkoda, bo ma super skład, naprawdę super skład. No po prostu, no rozczarowanie totalne, no taki fajny krem miał być w teorii, a w praktyce niestety nie wypał. Kolejną rzeczą jest tonik z Liz Earle. On się nazywa Skin Tonic Instant Boost. I to jest tylko opakowanie takie malutkie 15 ml, które ja dostałam za darmo przy zakupie takiego malutkiego tego Hot Cloth Cleanser z Liz Earle. No i stwierdziłam, że oni w sumie w swojej ofercie, jeśli się nie mylę, mają tylko jeden tonik, ten jest bez alkoholu i on ma za zadanie właśnie pobudzić naszą skórę, dodać jej takiego, wiecie, takiego kopa energetycznego. Tak jak szczerze, no to zapach trochę taki mdły. Taki wydaje mi się trochę typowy właśnie dla Liz Earle, ale mdły, nie wiem, nie podoba mi się zapach. I przede wszystkim on nic nie robi. Wydaje mi się wręcz, że troszeczkę wysuszył mi tą skórę. Jakaś taka po jego użyciu była dziwna, jakby taka chropowata. Coś z nim było nie tak. Ciężko jest mi wytłumaczyć dlaczego, ale na mnie to było rozczarowanie. Dobrze, że to dostałam za darmo takie malutkie opakowanie, bo gdybym kupiła duże opakowanie, miałam ochotę, to na pewno bym się na nim przejechała. Spray ma nawet fajny, <laughs> fajny, bo dobrze rozpyla się na twarz. No ale jeśli chodzi o działanie, totalny niewypał. Nic nie robi, tylko wydaje mi się, że właśnie jeszcze przesusza skórę. Ostatnią rzeczą z pielęgnacji, którą chciałam Wam pokazać, to jest olejek arganowy. Ja mam akurat tutaj organiczny Moroccan Oil, Argan Oil.
I jest go 50 ml, nietestowany na zwierzętach, do włosów i twarzy. I teraz tak, gdy używałam go na twarz, to wydaje mi się, że skóra po nim bardziej mi się przetłuszczała. Marta z kolei twierdziła, że jej bardziej balansował skórę, więc po prostu może on na mojej jakoś tak się nie sprawdził. Jeśli chodzi o włosy, to po prostu nawet jak używałam na noc, na mokre włosy, na suche włosy, różnie próbowałam, to potem naprawdę przez 2 dni włosy miałam, jakbym sobie wylała butelkę oleju po prostu na głowę. No w ogóle się u mnie niestety nie sprawdził, jeśli chodzi o twarz, ani o włosy. No w ogóle beznadzieja. A kupiłam go właśnie z myślą o włosach i o twarzy. Potem zużyłam go na ciało i na ciało naprawdę super był. Nie mogę narzekać, miał fajną pompkę tutaj taką, fajnie się on dozował. I na ciało fajnie skórka, mięciutka, słuchajcie, jak popka niemowlaczka, wszędzie na suche skórki wokół paznokci, czy na łokcie, na kolana, na stopy, super. Ale ja go kupiłam z myślą o twarzy i o włosach i jeśli chodzi o to, to naprawdę ja jestem z niego niezadowolona i ja go odradzam. Nie wiem, czy to jest kwestia tylko tej marki, bo to jest My Beautiful Earth. No ale ogólnie u mnie się nie sprawdzi. Przechodząc do kolorówki, to zacznę może od jednego produktu OPI. I to jest Start to Finish Base and Top Coat. 15 ml bazy pod i na lakier. Ja go mam, nie wiem, parę miesięcy i zobaczcie, on już jest taki, że tak powiem, zgęstniały, że nie idzie go nałożyć normalnie na paznokieć, bo po prostu się tak ciągnie i potem zostają wam takie, no ciągnie się po prostu z pędzelka do paznokcia taki, no takie włókno, no, tragedia. Bardzo szybko mi zaschnął i przede wszystkim wcale nie był dobry ani jako base coat, ani jako top coat. Może jako base coat ok, ale jako top coat nie nadawał aż takiego super blasku jak niektóre base coaty, nie top coaty. W ogóle nie przyspieszał wysychania lakieru, w ogóle, ale to w ogóle nie przyspieszał, nie przedłużał trwałości lakieru, co jest w sumie no, głównym celem takiej bazy, bo gdy malowałam paznokcie i używałam tego, to po prostu następnego dnia już miałam po lakierze praktycznie, bo odpryskiwał. W ogóle jestem niezadowolona, coraz bardziej się zniechęcam do OPI, bo ogólnie kolory lakierów mają przepiękne, bajeczne. Ale jeśli chodzi o trwałość, to u mnie niestety na moich paznokciach, które w sumie siłą rzeczy są tragiczne, właśnie obcięłam je prawie do zera, żeby po prostu je ratować. W ogóle się nie sprawdza, moimi ulubionymi lakierami są Essie i przy nich zostaję. Teraz dopiero będę próbować China Glaze, a ten kosmetyk do bani. Kolejnymi rzeczami mam już teraz tylko produkty do twarzy. Jakiś czas temu, już dosyć dawno temu, miałam manię właśnie na kosmetyki mineralne. Tutaj mam ze sobą akurat podkłady z Everyday Minerals. Jeden jest w odcieniu Light Neutral i drugi Beige Neutral. I ten Light Neutral jest w konsystencji matte, a ten drugi w konsystencji intensive. Ten miał być najmocniej kryjący, ten troszeczkę lżej kryjący niż ten, ale matujący. I używałam tych podkładów na milion sposobów, na krem taki, na krem siaki z filtrem, bez filtra, z mixing medium, bez mixing medium, na różne bazy, tylko na tonik, tylko na wszystkie możliwe sposoby. I za każdym razem te podkłady zostawiają na mojej twarzy jakieś takie plamy, wchodzą w te pory. Pod koniec dnia to się człowiek wygląda po prostu jak po wojnie. No naprawdę nic fajnego.
Kolejną rzecz, fajne było na stronie, jak ja wtedy je zamówiłam, bodajże 2 lata temu, 3 lata temu. Boże, jak jestem stara. 3 lata, 4 lata. Kilka lat temu wysyłali oni próbki. Ja za każdym razem kupowałam te próbki i wydaje mi się, że chyba, no to mi się tylko płaciło za przesyłkę. Chyba ze trzykrotnie je brałam i za każdym razem w tych próbkach kolor wydawał się ok, a potem jak dostawałam te podkłady, to okazywało się, że nie wypał. I one tutaj mają taką w sobie, ten jest taki bardziej oliwkowy, a ten jest taki bardziej wżółty ma pigment. Także kolory były też nieidealnie dopasowane do mojej karnacji. I naprawdę no, niemożliwością było dla mnie trafić, mimo że tych kolorów oni mają ogrom, to żaden nie był idealny do mojej skóry. No i na tej twarzy naprawdę nieciekawie wyglądały, bo ja lubię używać, ogólnie teraz też nie mam na sobie żadnego podkładu w płynie, bardzo rzadko teraz tych podkładów używam, jakoś tak się odzwyczaiłam i powiem szczerze, że wcale do nich nie tęsknię. Ale to, co one robią na twarzy, to naprawdę skóra się świeci bardzo szybko, nie kryją tak dobrze, jak u niektórych, jak widziałam efekt, jaki dawały te minerały, to po prostu, wiecie, zachwyt i po prostu niebo, a u mnie to naprawdę, no, tragedia. Wszystko, co najbrzydsze podkreślone, jakieś, nie wiem, jak miałam różne przebarwienia czy coś, uff, tragedia. Nie byłam w ogóle z nich zadowolona. Nie wiem, co z nimi zrobię. No nie wiem, naprawdę. Kolejną rzeczą będzie podkład Revlon PhotoReady. Czy już chyba wszyscy go znacie, nie będę na jego temat dużo się rozpowiadać. On po prostu po nałożeniu na moją twarz, moje pory wyglądają jak kratery wulkanu. Świecę się po prostu jak, <laughs> no nie powiem co. O, bardzo się świecę i w ogóle nie jestem zadowolona z tego efektu, jaki daje na mojej cerze. U niektórych ludzi naprawdę wygląda pięknie, a u mnie po prostu naprawdę twarz tragedia. Wydaje mi się, że on na pewno się nie będzie nadawał dla osób, które mają problemy z rozszerzonymi porami. Kolejną rzeczą jest Mineral Booster z firmy ELF. I to jest taki puder wykańczający, mineralny, który ma za zadanie właśnie przedłużyć trwałość makijażu. On ma odcień tylko Sheer, to jest jeden, on nie ma żadnych innych odcieni, po prostu jest jeden dla wszystkich. On ma za zadanie przedłużyć trwałość makijażu i dać jeszcze wykończenie takie, wiecie, satynowe i takie miękkie, takie, wiecie, żeby ten podkład fajnie wyglądał. I u mnie podkreśla mi pory standardowo, jak większość takich właśnie jakichś gorszych kosmetyków czy tańszych, jak nieraz używam. Podkreśla mi strasznie pory i przede wszystkim dla mnie to on ma taki różowo-świnkowy kolor. Nie wiem, czy to jest tak widać, jak patrzy się w opakowaniu, to niby tego nie widać, ale jak ja go nałożę na twarz, a ja mam zimną karnację, no to naprawdę wyglądam jak prosiaczek z Kubusia Puchatka. W ogóle się u mnie nie sprawdził, kolor tragedia i wygląd na twarzy tragedia. I ostatnią rzeczą, którą już Wam pokażę, to jest puder sypki firmy Inglot. Ja mam w odcieniu 14. Odcień idealnie dobrany, puder tani, 30 gram, czyli ogromny. No, brzmiało cudownie, skończyło się jak zwykle. W ogóle u mnie ten puder się nie sprawdził. On tutaj przychodzi z takim puszkiem, którego nie używam, ale trzymam go, żeby ten puder mi się nie wysypywał.
I on tak samo, tak jak większość właśnie mówię, tych takich tańszych kosmetyków, z których nie jestem zadowolona, w sumie może niekoniecznie tańszych, ale ogólnie z takich kosmetyków, z których nie jestem zadowolona, standardowo podkreśla mi pory i bardzo ciężko jest go równomiernie rozprowadzić na twarzy, przynajmniej ja taki miałam problem. Plamy tworzył, jakieś takie nierówności. No naprawdę skóra po jego użyciu wyglądała dużo gorzej niż przed jego użyciem i wcale mojej skóry nie matowił, tak powiedzmy, znaczy matowił wiadomo jak po nałożeniu pudru, a po godzinie dwóch zaczynam się świecić. A ja ogólnie już teraz nie mam problemu ze świeceniem się skóry, moja skóra, że tak powiem, się naprostowała i teraz mam bardziej skórę mieszaną i muszę ją dobrze nawilżać, bo inaczej bardzo się przesusza. Wiadomo, w strefie T łatwo mi o świecenie, ale jak używam dobrych kosmetyków, to wszystko jest, że tak powiem, w normie i jak pod koniec dnia się delikatnie świecę, to no nie mam z tym problemu, że muszę być idealnie matowa jakoś, no nie wiem, nie przeszkadza mi to, tak samo jak nie muszę być cery idealnej, po prostu żeby wyglądała przyzwoicie i na tym zależy. Teraz na tą porcję kosmetyków, którymi jestem rozczarowana, to to już jest wszystko. Ciekawa jestem waszych opinii na temat tych kosmetyków, czy u was się sprawdziły, czy nie. Jakie macie zdanie na ich temat. Także jeśli byście mogły się ze mną podzielić waszymi wrażeniami w komentarzach na dole, to serdecznie zapraszam i z ciekawością poczytam, co macie na ich temat do powiedzenia. Zapraszam Was do kolejnego filmiku, pozdrawiam Was ciepło i miłego słonecznego dnia Wam życzę. Pa, pa!